My też, znaczy pomimo to, że tu się pytanie pojawiło, czy to dotyczy obydwu procedur, czyli karnej i cywilnej. Na chwilę obecną rozprawy zdalne są regułą, i to też podkreślam, w postępowaniu cywilnym, jednak w postępowaniu karnym ta, ta zasada bezpośredniości jest na tyle twardo traktowana i tak bardzo rygorystycznie, że tam z tego, co się orientuję, bo jestem cywilistą, raczej nie ma tej możliwości na taką skalę, żeby uczestniczyć zdalnie, natomiast w sprawach cywilnych jak najbardziej taka możliwość jest.
Mhm. O, jest Tak.
Natomiast jeśli chodzi o drugi aspekt informatyzacji, o którym chciałem wspomnieć, który jest bardzo również istotny, to jest wprowadzenie tak zwanych doręczeń przez portal informacyjny.
Mhm. Tak.
Portal informacyjny jest taką, powiedzmy w uproszczeniu, dużym <clears throat> platformą teleinformatyczną, do której dostęp mają wszystkie sądy.
Mhm.
Ona jest zarządzana przez sąd okręgowy albo apelacyjny, już mogę się mieć apelacyjny chyba, we Wrocławiu i on jest obecnie zintegrowany.
Tak, apelacyjny.
Jego zasadniczą zaletą właśnie jest to, że umożliwia on wiążące do, prawnie doręczanie pism profesjonalnym pełnomocnikom, czyli adwokatom i radcom prawnym bezpośrednio przez sąd poprzez umieszczenie właśnie w skrzynce, że tak powiem, i powiadomienie pełnomocnika o tym, że jakieś pismo jest.